Jej, jej, jej!
Najlepsza gra ever, co nie? I właśnie się kończy. Nie wierzę, po prostu płakać mi się chce.
<laughs> Nie no,
I grałem w lepszą grę, poważnie mówię.
ale fakt faktem, gra jest przednia.
O, Pussy Destroyers!
<laughs> Coś czuję, że to będzie worst game ever, <laughs> ale niech zostanie spożytkowany czas.
Best game ever, ever, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Przecież aż wyszli. No nie, nie wyszli.
Za 17 minut skończy wam się gra, hehe, cebula, hehe.
Ja pierdolę.
Dobrze, Witka. Kolejne Pussy Destroyery.
Boże. Ej, Saireno.
Ale czuję, że buta dostałem już.
To się nagrywa.
<laughs> No co ty?
A nie no, co ty, tato? No daj spokój.
Nie oszukuj mnie!
Teraz jaka będzie moja ostatnia postać?
Ja pierdzielę, nie wierzę, że w grę na weekend zagraliśmy kurwa ponad...
15 godzin jak nic.
No, bez kitu.
Wszystko co dobre kiedyś się kończy.
<laughs>
Czusnąłeś już ostatnią postać, którą będziesz grał.
Chętnie zagram gościu. Brodaczem z fajeczką, fajura tam. Wiesz, dobra sprawa z fajurą.
Ja sobie laseczką zagram.
Dobra dupa ta wal, co nie chłopaki?
Twój stary to Goliat.
<laughs> Twój stary to Goliat, ziomeczku.
La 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 la.
<laughs> Twoja stara to Goliat.
Tutaj ci nie mogą dać muta.
Ty, ja nie wierzę, to jest ostatnia gra.
To jest ostatnia, tak, to jest ostatnia gra z darmo.
Tak.
Za późniejsze musimy zapłacić, ale chyba kupujemy, co? Czuję, że kupimy tą grę.
Jak będę miał pieniądze, to chętnie. Pierwsze co zrobię to...
No zapierdolisz dla kolegi z klasy, powiesz, że to...
<laughs> No.
<laughs>
Dawaj hajs, kurwo, na Evolve'a.
Do domu i hajsy, będziesz miał protekcję na wono i tyle. <laughs>
Hehe.
Podla Rediego, że nagrasz z nim let's playa. <laughs>
No, no, no. Będzie sławny. No co, a nie?
Nie mogę już.
Ładuj się, ploks. Czyli to będzie czwarte i ostatnie nagranie z Evolve'a. Przykre trochę.
Lol.
Co tak się to tak długo ładuje, tak się ten...
Filmik ma ktoś włączył Evolve'a. 17 minut przed końcem.
Ta, pozdrów siostrę. O Jezu.
Val, do I recognize the CIG-9 symbol on your hat thing?
Beret? Yes, you do.
That's interesting. What's HUB's elite counterintelligence unit doing out here?
I wouldn't call me a unit, more a reluctant volunteer.
Ha! I know that feeling.
Mostly I was sent here to figure out what the hell's going on.
Seems like everything's absolutely fucked.
Yeah, that was my appraisal of the situation.
Well, we are two like minds.
I'll take that as a compliment.
Puta madre!
You should. It was.
No to jadziem Sairena.
Puta madre, pendejo mijo amigo la mierda el saco.
<laughs>
Tam jest, tam jest, tam jest, chodź. Gdzie czemu oni do wszystkiego strzelają? Gdzież mavius?
Kumpla bio.
Wyjebane w niego, mam te jaja. O fuck, widzę go!
To leć, leć.
Biegnę, Sireno. Znaczy lecę.
Chyba nie zdążył nic zjeść.
I dobrze.
Some kind of carrion bird circling over something.
To jest sztuka, żeby dobrze się odżywiać.
Wiem, po mnie widać. <laughs>
W sumie to się nie wiedziałem.
Dobrze zamknął?
Nie wiem, czy dobrze, ale wydaje mi się, że tak.
Tak, właśnie widzę. No.
Aaaa! O Jezusa, wjebał się we mnie jak w masło!
Trap's ready.
Weź idź z nim do trapa.
Ja się boję!
Lecą, napal na niego leci.
Ała, ała.
Turns out I'm not a bad shot. Technology to the rescue. Hey, how's everyone feel? Trank in.
O, dostał, dostał. Coś hapsy?
Net gun ready.
Nie.
Uhuhuhuhu. Dasz mi chwila?
Leczę, sairen.
We lost the arena! Everyone okay? Anyone need more?
Leczę, leczę.
Support, you're good to go!
Czy on zacznie uciekać? O, dostał?
Bullseye! It's drugged.
Nie dostał. A nie dostał.
Got a monster!
Dostał.
Got it!
Mam taką ciekawostkę dla ciebie. Jak trzymasz spację przy ścianie, to lecisz do góry cały czas. Nieważne, że ci się kończy ten.
Poważnie?
No, myślałem, że wiecie o tym, ale wczoraj się skumałem, że nie.
Aha, okej. <laughs> Dobrze wiedzieć. Na 16 minutach ostatniej gry. No ale okej, no.
Widzę go gdzieś? Jest tam gdzieś.
Znajdziemy go prędzej czy później.
Those birds are scared of something. Let's go!
Prędzej czy później deskę złapię.
Dobra, jestem. Too easy for me.
Plants are disgusting.
Jestem za dobrym troperem. O! Zobacz, ściąłem go.
Maggie, I got Daisy.
Masz go?
Relax.
Coś go zamknął.
Kto jest w końcu traperem?
Nie wiem, nie ja na to. I ma go! Oj, ma pełny pancerz!
Ja. No właśnie widzę. Tak szybko się zregenerował?
No. Wszedł na górę, wszedł na górę.
Mhm. Ała, ała! Spierdalaj.
Stój tu, stój tu, stój tu nim. Kurwa.
Traps ready. Stand by.
We still got a medic? Someone's not doing their job.
Dome is coming down!
Jezus, mam ciągle cooldown.
Gotcha! Traps ready. Arena down! Okay, back on the med gun! Come on, Goliath! It's loose!
Coś mi bije cały czas.
Target that weak spot! It's drugged! Bang! Suck on that!
Gonię go.
Masz speeda na tej posadzie, czy nie?
O nie, to nie jest ta.
Trank gun ready!
Jakbym miał, to już bym rzucał.
Mags, how'd you end up with the pet trap jaw anyway? You never been to Shear before.
I've got it! Die, you stupid!
Kurwa.
Ah! Blitzer, watch out! One dead predator!
Nie możemy mu dać więcej tego.
No właśnie.
Słyszę kroki gdzieś tu.
Kurwa, ci ludzie są jacyś niepośledzeni.
W bazie jest!
Naszej?
No.
Goliath, let's go!
W środku.
Cloak's up.
Tak, no.
Okej, dobra, pierdolę. Z killowaniem tych śmieci. Dostał slowa.
Ja nie widzę go jeszcze.
Harpoon traps ready.
Fuck.
Gonna need a minute.
Target that weak spot!
Snajpero.
Traps ready. Stand by. Traps worked!
Gdzie kurwa jest?
Na dole. Idzie do środka, albo nie stoi. Skacze jak debil.
Trank gun ready! Got it!
No umrze. Bo jest debilem.
Arena going down!
I chuj, spadam.
Harpoon traps ready. Battery running low! Come on, Goliath!
O fuck.
It got out!
Cloak's up.
Wstał?
Armor's down!
Kurwa.
Prawo.
Harpoon traps ready.
Słyszę go.
Trap out.
Słyszę go, ale nie wiem gdzie.
See that?
Przezaznaczam cały czas.
Dobra, poleczę tych innych ziomeczków.
Big gun's still charging.
Dobra, biegnę za nim. Jak go zobaczę, dostanie slowa. O, daleko jest śmieć.
No to szybki jest, co?
I like finding them early.
Jej, jej. Jeden kolega się chyba zgubił.
No nie, mam go chyba.
Stage 2. Even fight.
Ta jest twoim tam gdzieś. Ale hapsów ma mało. Biegnę Sirena.
Gonna need a minute.
Zaraz go jebnę.
Get down! You're all out of armor, big ugly. How you like that?
Salmaron regenerative frame fully charged.
Spoko, trzymam cię na medganie.
Fire, huh? I got a fucking laser!
Like that? Target that weak spot! Thanks. That was pleasant.
Rashad Field! Active!
Time to get heavy. It's almost dead. Keep firing.
Bullseye! It's drugged. Someone just help! Help! Roast Hunter! <laughs> I got you! I got you!
One sedated monster coming up.
Kurwa.
Złapało mnie coś ty! Ej, serio? Nikt mnie nie...
Nie ma za co.
Dzięki.
Widzę go.
Got you close.
Zaznaczysz mi go?
I see birds. Bet that means monster.
Więcej nie dam rady. Chciałem go ustrzelić jeszcze tym dartem.
Tak, dobra, widzę go.
Aha! See? They out there? Everyone okay? Anyone need more?
Come on!
Jest gdzieś blisko.
Maggie, I got Daisy.
No.
You can relax.
Jest, widzę go.
Cut through this thing like butter!
Hell of a team, huh?
Jest, mamy go.
Still.
Dobra, to tutaj już end of the game.
Nie złapał go?
Złapał. Chodzi tu gdzieś.
Ale wypuścił go.
No teraz go właśnie puścił.
Folks up, y'all.
Mam.
It's drugged!
Jestem w stanie nadążyć.
Point!
Ja go ciągle slowa będę.
Bullseye! It's drugged.
Wyszarżował się.
Traps ready. Let's find a good place to fight. Visual on the monster. It's about, I don't know, hard to gauge out here.
A teraz już go nie zeslowuję. Ciągle szarże napieprza i te, i lipy.
We are a popular species here.
Full hapsów masz?
Kind of carrion bird circling over something.
Mhm.
Widziałem go.
Mam go, mam go, mam go.
Aha.
Push up and stay close.
Jest, jest.
U góry! Je coś.
Goliath!
Oznaczyłem go.
Jest, w trapie. Full tarczę ma.
Traps ready.
Nie no, nie full.
Trank in! Bam! Got it.
Kurde, niech on się ruszy stamtąd, bo nie...
Quiet! Bullseye. Traps ready. Let's find a good place to fight. Trank in!
Patrz, jak dostanie, patrz, jak dostanie.
Śmiech.
Patrz.
On first aid duty!
A wyjebał. Dzwona.
Trank dart in. Monster pissed and slow.
Leczy Daisy.
Like that? Traps ready. Stop! Trank dart in. Monster pissed and slow. Hang on! Let me kill this Goliath! All that food didn't do you any good!
Ole, próbował gościu uciec.
And we're full of
Nie ucieknie.
Już jest martwy.
No. Jeszcze ze slowem to elo. Boom, sniper shot.
Dead from above.
I need dead.
Ready to leave.
No i to by był last match, na szczęście wygrany.
Pussy Destroyers no, zawsze na propsie.
No.
Dajmy continue, może się uda grać dalej. Da się, to i gramy dalej. <laughs>
No to ten, no to gramy.